No i co, witam was kolejnego pięknego dnia. Walka z rzepakiem trwa nadal. Wczoraj zakończyliśmy się koło północy. Dzisiaj przenieśliśmy na kolejne kawałki. Zostały takie dwa małe do wykoszenia tutaj. Znaczy w sumie nie zostały, tylko mamy do wykoszenia dwa małe, dwa małe kawałki. Później wracamy z powrotem w tym miejscu, gdzie, w tym miejscu, gdzie byliśmy wcześniej, będziemy działać. Ja na razie sobie czekam, bo przyjechałem, przywiozłem yy, header na wózku i nie ma sensu wracać, bo to raczej na jedną przyczepę zabierzemy. Więc przyjedzie zaraz młody z przyczepu, on jego załaduje, wykosimy te dwa małe kawałeczki. I będziemy się wracać tam z powrotem. Ja zawiozę header z powrotem, bo tutaj trzeba było się rozszczepiać. I później jak go zawiozę, to przysiądę się pewnie do drugiego John Deere'a z przyczepą i zacznę wozić. I tak to na razie wygląda. Nie jest ten rzepak jakiś taki strasznie specjalny, ale też nie jest najgorszy. Jakoś to tam sypię, nie wiem dokładnie jak to wychodzi teraz. Zaraz skoczę do operatora, podpytam, zobaczę co mu tam komp w kombajnie pokazuje. No i tak to wygląda. Jest niedziela, godzina prawie jedenasta. Nadają deszcz na dzisiaj po południu. I ma padać, kurczę, praktycznie cały przyszły tydzień, więc będziemy mieli raczej przestój. Mam nadzieję, że nie będą zbyt intensywne te opady, żeby tego rzepaku nie zniszczyć. Żeby go nie zbiło. No i tyle. Tak to wygląda na ten moment. I co? I pewnie widzimy się później. Tak, widzimy się później. No i dobra. dwunasta trzydzieści. Żeśmy ciachnęli dwa małe kawałki. Ja się w ogóle z tą przyczepą nie rozszczepiałem, bo nie miało to sensu. I teraz przyjechaliśmy z powrotem. Tutaj na większą połać, kilka kawałków, jest pięć kawałków blisko siebie, gdzie nie trzeba hedra będzie odpinać. To jest pewnie ze trzydzieści albo czterdzieści hektarów, nie wiem ile dokładnie. Ale pewnie będzie na cały dzień zabawy. I już zaczynamy, oni już zaczęli kosić. A ja się rozpinam. Wracam erką, zostawić ją na hali i przesiadam się do sto dziewięćdziesiąt i będzie odwóz. Taki pewnie dosyć powolny z racji, że o, jest blisko w miarę. Ten rzepak jest jaki jest, tak jak go widzicie, trochę poprzerastany, jakieś habazie rosną i tak dalej. Więc będzie bez presji. Podejrzewam, że jakby się uparł i byłby dobry operator, to by się z powodzeniem jednym ciągnikiem udało to odwieźć, tylko że trzeba byłoby mnie naginać, to też bez sensu. Są ludzie, są maszyny, to można.
Sobie pozwolić na dwa odwozy. Tam chłopaki na tamtym gospodarstwie też już zaczęli zabawę z rzepakiem. Też na dwu, dwóch odwozach naginają. My ten rzepak na razie u siebie składujemy, na hali wysypujemy, ale mają gdzieś niebawem ciężarówki być po to i będzie od razu gdzieś tam wywożone, sprzedawane na bieżąco. Też w tym roku nie mamy gdzie tego zmagazynować, tak jak wam mówiłem. Hala, na której zawsze był rzepak, zas- zasypana zawsze rzepakiem. W tym roku będzie przeznaczona na pszenicę z tej nowej farmy, którą wzięliśmy pod swoje skrzydła w tym roku. Z tego względu, że tam hala na tamtej farmie jest jedna, bardzo mała i się tam to zboże na pewno nie zmieści. Tu jest rzepak, widzicie? Tutaj takie na tym, na, na poprzeczkach place po, powypalane, powyjadane. Był problem z gołębiami. Jak sieliśmy, było strasznie sucho, strasznie twardo. Te wschody były słabe. Zima też troszeczkę była okrutna, bo przyszedł przymrozek tutaj w Anglii. Przymrozki robią większe spustoszenia jak w Polsce, ponieważ nie ma pokrywy śnieżnej, która by to mogła zabezpieczyć. Także rzepaki w tym roku są nie za specjalne, zwłaszcza na tym gospodarstwie, więc no cóż, jest jak jest. Tutaj to będzie łapanie wierzchów tak naprawdę na tym polu po lewej stronie. Także nie wszystkie uprawy są wspaniałe. Także co, ja cisnę z powrotem. Przyjadę na pole, coś będziemy później nagrywać. No i co, ja jestem już na polu. Przejechałem sto dziewięćdziesiątką. No i walczymy, ja już tutaj czekam tak naprawdę z godziny na moją kolej na wysypanie. Marny jest ten rzepak, nie ma co się oszukiwać. Tam już tamten pojechał z drugim kursem. On tutaj kosi, tam jeden kawałek dalej. Tutaj ten wykosił przed chwilą, to już następny kończy. Po drugiej stronie drogi jest jeszcze dwa czy trzy. Także jeszcze tego koszenia troszeczkę jest. No ale widzicie, on śmiga jak głupi. Nie wiem, z osiem na godzinę. Tutaj w ogóle wymoki na miedzy były, że to było wykoszone całkowicie mulczerem. Tak jak tutaj. Tutaj jak widzicie na środku, to co on to kosi, to też marnota. Gdzie tam zobaczymy. Muszę śmigać tym uniform, uniformku śmiesznym, odblaskowym. Ten to już całkiem kurwa to jest jakieś... Co to w ogóle jest? Nieporozumienie niestety. No ale co zrobić? Pokazuję wam jak jest, nie będę mówił tylko, że wszystkie uprawy są takie piękne. Bo nie zawsze tak jest, a tutaj jest no... Jest jaka jest, jaka jest każdy widzi. Z drugiej strony ten rzepak już troszeczkę jest ładniejszy. Ładnie ten zestaw wygląda nawet, nie? Z tyłu te koła są trochę małe w tej sto dziewięćdziesiątce, taka dysproporcja względem wielkich butników nie są tak te miejsca wypełnione. To tutaj widzicie na brzegu jest to... Na brzegu jest ten plac, gdzie tego rzepaku nie ma, ale tutaj dalej jest nawet spoko, powiedzmy.
Nie najgorsze. Najgorsze, że mi dają dosyć intensywny tydzień pod względem opadów. No ale też nie ma w tych łuszczynach tego zbyt dużo, patrzcie to. No słabo. Słaby rzepak. W zeszłym roku był piękny. Średnia ze wszystkich gospodarstw wyszła, nawet dzisiaj z szefem rozmawiałem, wyszło ponad cztery i pół tony. A w tym roku to nie wiadomo, że to w ogóle trójkę złapie. Znaczy, to tylko tutaj na tym gospodarstwie, gdzie teraz jesteśmy, ten rzepak jest taki marny, bo nareszcie jest lepiej. No taki ten zestaw, o ile oto ten zestaw wygląda. Druga przyczepa z tych wynajętych, z którą jeżdżę. Wcześniej jeździłem z tą poprzednią, ale to były te zamiany, zmiany ciągników. Ech, przypinki, odpinki. I tak to wyszło. No to nowe przyczepy, widzicie. Tablica rejestracyjna dwa tysiące dwudziesty drugi. Czyli z zeszłego roku, zeszły rok produkcja, nówki. Tak to wygląda w środku. Fajny kolor niebieski, wyróżnia się, nie? Jak już wcześniej wspominałem, świetnie się na drodze zachowujące przyczepy. Fajnie śladują za ciągnikiem, nie ma z nimi problemu, nie przechylają się mocno. Fajną amortyzację mają z tyłu, mają jeszcze dodatkowy zaczep. Można otwier- otwierać i sprzężyć dwie do kupy. Eee, mają dwuobwodowe hamulce pneumatyczne, ale też mają siłowniki hydrauliczne. Więc można i tak, i tak hamować. Z tyłu też wyjście i na hydraulikę, i na pneumatykę do przyczepy z tyłu. Także naprawdę fajne, eleganckie przyczepy. Nie wiem, jaka jest cena za taką przyczepę. Mógłbym zapytać. To angielska marka. W Polsce chyba w ogóle się takie nie trafiają. O, tam już jedzie tamtym John Deere'em. Tak jak mówiłem, bez, z powodzeniem jednym by się to dało odwieźć. O, będzie sypany. Dobra. W sumie aż tak szybko nie będzie sypany. Jeszcze został mu paseczek. Nie wiem, po co ja tą kamerę wyłączyłem. Zostawiłem na chwilę. Drzwi otwarte, już się nakurzyło do środka. A to czekamy jeszcze. No i dobra, ja już mam nasypaną całą przyczepę. Pojeździłem trochę z operatorem teraz, bo ja wiem, czekałem z półtora, dwie godziny, żeby mieć cały zestaw. Marny ten rzepak, to jeżdżenie wokół, a w zbiorniku nie przybywa tak naprawdę. Jak widzicie teraz na przyczepie dosyć brudno, bo do, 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 dużo syfu, dużo przytuli, dużo jakiejś zieleniny. Zobaczymy, ile to będzie miało wilgotności. Jadę to wykiprować, od razu zmierzyć, bo tam teraz nikogo na hali nie ma, bo nie ma sensu, żeby ktoś siedział i, i czekał dwie albo trzy godziny na jeden transport, więc wozimy na dwa ciągniki, chociaż tak jak mówiłem, jeden by z powodzeniem to ogarnął.
Jeszcze ten młody, chociaż mu się tłumaczy ciągle, żeby stał w miejscu, to rozumiecie, że on jeździ po polu tylko od jednego końca w drugi koniec. Wie doskonale, że ja jeszcze muszę wysypać raz. Miałem wysypany jeden zbiornik. Ja sobie traktor zostawiłem na drugim polu, poszedłem jeździć z operatorem, a ten zamiast stać i czekać, to i tak jeździł. To jest jakaś masakra, ale tłumaczy się, mówi jak grochem o ścianę. No, ale to nie moje paliwo, ja się tym nie będę przejmował. Ja sobie jadę powolutku, bez pośpiechu. Można by na jedynce jechać i tak bym się wyrobił. Coś zaczyna delikatnie kropić, widzicie, tu się chmurzy, no i nadawali około piętnastej deszcz, no jest za piętnaście czwarta. Także to w końcu pewnie przyjdzie. Chcielibyśmy skończyć ten rzepak, bo to jest jak najbardziej do skończenia. Bo to, co po prawej stronie, jeszcze dwa małe kawałki zostały. Tak naprawdę dobre dwie godziny i jesteśmy jesteśmy z rzepakiem ogarnięci na tym gospodarstwie. On ładnie śmiga. dziewięć na godzinę. dwanaście metrów to pola ubywa. Dobra, to tymczasem ja sobie śmigam na... Cicho. Śmigam sobie na zważenie, wysypanie. Tam wam coś nagram. No ja jestem na polu znowu, jak widzicie. Akurat się załapaliście na kolejne wysypywanie. Został nam ten kawałeczek i jeszcze jeden nieduży. I jak widzicie, coś próbuje padać. Coś tu próbuje padać, ale mam nadzieję, że, że się wstrzyma i da skończyć. Zobaczcie, jak on szybko nakurwia. dziewięć na godzinę chyba. Przynajmniej tyle jeździł wcześniej. No my mu damy sześć i też będzie dobrze. Z taką prędkością to ubywa tych hektarów na momencie. Czarne złoto. No ładnie doczyszczę ten klasiek.
Trzeba mu przyznać. Zostawiamy mu miejsce. Niech sobie dalej walczy. I znowu trzeba będzie chwilę poczekać na kolejne wysypanie i tamten jeszcze kawałek został. I potem będzie koniec rzepaku na tym gospodarstwie. No i dobra, ja cisnę z ostatnim kursem z tego gospodarstwa. Jadę to wykiprować. Przesiadam się znowu w drugiego Jaśka. Wracam tutaj. Podczepiam się pod wózek od Hedra i zobaczymy, co będzie robił. Czy zjedziemy tylko tutaj na razie na bazę, czy już będziemy się przenosić na kolejne gospodarstwo? Czy oni chcą jeszcze coś dzisiaj powalczyć z tym rzepakiem? Możliwe, że będą chcieli z racji, że się, że się zapowiada deszcz na cały przyszły tydzień, więc może dzisiaj znowu nocka. Chuj! Ja dzisiaj mogę do północy, trzeci dzień z rzędu, ale jutro kurwa wstaję o dziewiątej, bo powiem wam szczerze, tak o dwa dni pod rząd, albo ja się starzeję, bo kiedyś to by mi nie przeszkadzało, ale teraz już tak o dwa dni musiałem się monsterkiem dzisiaj wspomagać, bo już czułem, że tak siedziałem, czekałem, to już przysypiać zaczynałem. I idzie Jaś. Cały czas się chmurzy, coś co chwilkę tak okropi, ale to taki deszcz to nie deszcz. Więc jak Bóg da, to skończymy to jeszcze jemu, to ja wiem, z dwadzieścia minut, pół godziny tym gadem i skończy. Nie wiem, jaki to będzie wynik, jeśli by przeliczyć hektary na godzinę, ale to naprawdę godnie. No tyle, że ten rzepak marny. To wszystko po lewej stronie nasze pszenice. O zimę i jary. Te są chyba tutaj właśnie o zimę.
No i Lexion na kurwie, chyba ostatni przejazd w rzepaku. Albo przedostatni. Na tym kawałku straszyło deszczem, ale jednak przestało. I kończymy, wysypuję. No i zobaczymy, co dalej. Czy koniec na dziś? I by postraszyło. Chłopaki na tamtej farmie już skończyli, bo im tam zlało fest. Tutaj nas minęło, poszło elegancko bokiem. Zobaczcie, jak ta przyczepa fajnie zachodzi, ta tylna oś skrętna. Jak to ogranicza w ogóle pole, pole zawracania. My sobie tu zawrócimy, poczekamy na niego, wrzucimy header. No i nie wiem, gdzie oni tutaj chcą, chcą z tym wybywać. Czas pokaże. Jeszcze ma tam klinek delikatny do obkoszenia. Ja to bym jeszcze podziałał, jak nie pada, a ma padać cały tydzień, to nad czym to się zastanawiać. Trzeba cisnąć, przynosić na następny gospo i walić rzepak. Przynajmniej ja tak myślę. Ale zobaczymy, co tutaj góra zadecyduje. Z pewnością się o tym dowiecie. Także na razie. No i chyba przyszło zakończyć, osiemnasta trzydzieści. Zjeżdżamy właśnie z pola. Za mną jedzie Lexion, jak widzicie. Ja mam zaczepiony header na wózku. I śmigamy sobie na bazę i chyba będziemy kończyć. Zaczyna też trochę kropić. Nadają też deszcz na noc, więc po prostu koniec. Jedna farma ogarnięta z rzepakiem. Zobaczymy, co przyniesie przyszły tydzień. Także pewnie jutro się będziemy widzieli, albo w kolejnych dniach. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Standardowo, jeśli się podobało, łapeczka w górę, jakiś komentarz ciekawy. Jeśli macie jakieś pytania, też zadawajcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Fajnie jakąś tam interakcję z wami nawiązywać. Kto nie daje suba, bardzo proszę. Zawsze to wtedy będzie was komunikowało, kiedy jakiś film wjedzie na kanał. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobał ten odcinek. I co, widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Elo.